Witajcie, drodzy przyjaciele. Dziś przygotowuję wspaniały deser miseczki z pączków z twarogiem. Te przepyszne pączki są idealnie chrupiące z zewnątrz, a jednocześnie niezwykle miękkie i delikatne w środku. Doskonale pasują do herbaty i stanowią świetny deser. Osobiście cieszę się tymi pączkami od dzieciństwa, kiedy moja mama robiła je dla mojej rodziny i przyjaciół. Spójrzcie, jakie smakowite są te pączki. Chrupiące na zewnątrz, miękkie i puszyste w środku. Ciasto jest niesamowicie delikatne i puszyste. Musicie ich spróbować. Jestem pewna, że wszystkim będą smakować te miseczki z pączkami z twarogu. Przekładam twaróg do głębokiej. Do tego przepisu używam domowego twarogu, ponieważ nadaje on najlepszy smak i konsystencję. Teraz dodaję średniej wielkości jajka, każde ważące około 65 gramów ze skorupką. Jajka pomagają związać ciasto i sprawiają, że pączki są miękkie. Następnie dodaję cukier, aby pączki miały przyjemną słodycz. Dodaję szczyptę soli, potem dodaję łyżeczkę ekstraktu waniliowego. Jeśli nie masz ekstraktu waniliowego, możesz użyć cukru waniliowego. Teraz wszystko dobrze miksuję za pomocą blendera ręcznego, aż masa stanie się gładka i kremowa. Jeśli używasz miękkiego twarogu, nie potrzebujesz blendera. Możesz po prostu dokładnie rozgnieść wszystko łyżką. Mamy tu jednolitą masę. Teraz przesiewam tylko część mąki. Dodaj sodę oczyszczoną. Zacznij mieszać szpatułką, aż wszystko będzie dobrze połączone. Dodaję mąkę stopniowo, po trochu. Ilość potrzebna może się nieznacznie różnić w zależności od wilgotności twarogu. Teraz kontynuuję zagniatanie ciasta ręcznie, sprawdzając konsystencję ciasta. Dodaję więcej mąki w razie potrzeby. Posyp trochę mąki, układam ciasto i lekko posypuję je mąką. Podzielę ciasto na dwie części. To ułatwia posługiwanie się ciastem i wałkowanie wałka ciasta. W razie potrzeby można lekko posypać powierzchnię roboczą i ciasto odrobiną mąki. Teraz dzielę ciasto na kawałki średniej wielkości. Wielkość zależy od pożądanej wielkości pączków. Robię pączki wielkości orzecha włoskiego, ponieważ podczas smażenia zwiększają się, stają się większe i puszyste. Pączki łatwo się smażą. Z wszystkich kawałków ciasta formuję małe kulki, używając trochę więcej mąki, jeśli potrzeba. Uważaj, aby nie używać za dużo mąki, ponieważ mąka może się przypalić w oleju. Wzięłam drewnianą deskę, lekko nasmarowałam ją olejem roślinnym i umieściłam uformowane kulki ciasta na desce. Formuję wszystkie kawałki ciasta w kulki jednocześnie. Ponieważ smażą się bardzo szybko, można stworzyć pączki o dowolnym rozmiarze. Z tej ilości składników otrzymałam 44 pączki. Proszę subskrybować mój kanał kulinarny i nie zapomnijcie włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych przepisów na moim kanale YouTube. Jeśli podoba Wam się ten film, proszę wcisnąć przycisk Lubię to. Pączki będę smażyć na głębokiej patelni jak ta. Wlewam wystarczającą ilość oleju roślinnego i dokładnie go rozgrzewam. Sprawdzam, czy olej jest wystarczająco gorący przy pomocy drewnianego szpikulca. Jeśli wokół drewnianych patyczków tworzą się bąbelki, oznacza to, że jest już rozgrzany. Od razu zmniejszam trochę ogień. Pączki należy smażyć na średnim ogniu. Olej nie powinien być zbyt gorący, aby pączki się nie przypaliły. Grubość pączków powinna być zrównoważona, niezbyt gruba ani cienka. Biorę pączki, lekko toczę je w dłoniach, a następnie wkładam do oleju.
Umieszczaj pączki bardzo ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Moja patelnia jest dość duża, więc wszystkie pączki mieszczą się na niej jednocześnie. To jest dużo pączków. Smażę je na średnim ogniu przez około 3 do 4 minut. Cały czas obracam pączki w ten sposób, aby usmażyły się równomiernie. Ciepło powinno być średnie, aby pączki upiekły się w środku i oczywiście nie przypaliły. Jeśli smażysz pączki na bardzo niskim ogniu, wchłoną za dużo oleju, a jeśli będzie zbyt wysoki, mogą się przypalić. Moja pierwsza partia pączków jest już gotowa i umieszczam pączki na talerzu z ręcznikami papierowymi. Upewnij się, że dobrze odsączysz nadmiar oleju. Te pączki są naprawdę wspaniałe, smaczne i piękne. Proszę spojrzeć, jak okrągłe, równomierne i złocisto-brązowe są te donuty. Otworzę teraz gorącego donuta, aby pokazać, jak wygląda w środku. Widać, że w środku jest lekki i puszysty. Ciasto jest doskonałe, donut nie jest gęsty od mąki i jest niesamowicie delikatny oraz puszysty. Oczywiście od razu zaczynam smażyć drugą partię donutów. Druga partia pączków również jest gotowa. Wszystko przebiega bardzo szybko i prosto. Jestem pewna, że spodoba Ci się ten przepis. Bardzo szybko, w dosłownie 30 minut, zrobiłem całą górę wspaniałych pączków z twarogu. Ułożyłem je na talerzu, aby ostygły. Pączki można opcjonalnie posypać cukrem pudrem. Nawet to polecam, ponieważ w cieście nie ma zbyt dużo cukru. Osobiście uwielbiałem te pączki od dzieciństwa, kiedy moja mama robiła je dla mojej rodziny i przyjaciół. Poświęć chwilę, aby docenić, jakie naprawdę piękne są te pączki. Ciasto jest tak delikatne i lekkie. Koniecznie zrób te pączki serowe i spróbuj ich. Jestem pewien, że Twoja rodzina i przyjaciele je polubią. Życzę smacznego i miłego oglądania. Jeżeli podoba Ci się film, naciśnij przycisk Lubię to. Napisz komentarz i podziel się nim ze znajomymi w mediach społecznościowych. Subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmie i miłego dnia.